Cześć wszystkim, jestem Monti i witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry o tytule Into the Pit. Dzisiaj musimy ten... Znaczy w tej nocy musimy znaleźć numer do mamy, więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, dołączyjcie na Discordem w opisie. Tata kupi mi tą lampę lawową na wyprzedaży garażowej. Dość retro, ale pomyślałem, że jest fajna. Mam ważniejsze rzeczy do roboty niż praca domowa. Chłopie! Sranie jest ważniejsze od pracy domowej. Chociaż już i tak już nie ma. Już i tak już nie ma. I tak nie ma już zadań domowych. Nie będę potrzebował tego wentylatora, skoro lato się kończy. To wygląda coś, co robi dużo hałasu. Chowanko. Tata trzyma tutaj swoje stroje Mama trzyma tutaj swoje stroje medyczne. Czy zostawiła tę baterię? Baterię. I? A, było pod L są logi i pod Q zadania. M. Korytarz. Sypialna, nie główna. To ja bym poszedł tutaj na koniec, bo tam może być... Odwiedziłbym domy najpierw. O. Wygląda na coś, co robi dużo hałasu. To numer mamy. Okej. Okay. To wygląda coś, co robi dużo hałasu. O, bateria może się przydać. Te zakurzone stare pudełka są tutaj, odkąd pamiętam. Lina. Mechanizm oporu wagi? Nie, nie chcę się chować. Hehehe. Cześć, kici, kici. Ekskluzywne naczynia, których używam jak tylko na święta. To zajebiste te naczynia. Ok. Rok się nie zmienił dzięki kalendarzu. Ale czemu jest tylko miesiąc? Czy mam tu gry planszowe, które gram podczas rodzinnych wieczorów gier? Kiedy wychodziliśmy, ale teraz gramy w gry planszowe w domu.
To wygląda coś, co robi dużo hałasu. No shit, Sherlock. Nie chcę, żeby mama wracała do domu z tym czymś. Na półce jest zdjęcie babci, nadal mieszka w pobliżu. Strych. Mama kołysała mnie na tym do snu, gdy byłem niemowlakiem. Drabina. Coś czuję, że będzie potrzebna. Nie! To wygląda... Dobra. Tak wiele numerów. To musi być książka telefoniczna. Dobra. Widziałem telefon taty na nocnym stoliku. Najpierw muszę znaleźć sposób, żeby to coś wyszło. Może uda mi się przestraszyć głośnym hałasem. To powinno być wystarczająco głośne. Lepiej się schowam. Zrobię coś głupiego. A, nie mogę. Dobra. Mnóstwo ubrań. Not now. Piwnica. Tam pewnie nie pójdzie.
Numer mamy 5555683. A. Osiągnięcie. Dzwonię. Dzwoni Eł. Halo? Mamo, mamo, to pilne. Co się dzieje? To tata, on... Coś jest nie tak. Ok, zaraz tam będę. Jeez. Spotka się z mamą. Nie wolno tak robić, ty bakłażanie. No nie gadaj! Uuu! Osni! No ale Jezu, no gówno. No i co się... Czemu mnie wywaliliście do menu?
Ja! Mm. To musi być mama. No fajnie, tylko że ten debil tam już. O, zniknął. He disappear. Mamo, tata został porwany, zastąpiony przez... Porwany? Zastąpiony? Taki żart, Oswald. Tata wygląda dobrze. Powinieneś wiedzieć, że nie wolno udawać, że coś się dzieje, gdy jestem w pracy. Ale nie widzisz tego? Widzę, że tata jest w porządku. Nie wiem, co cię napadło, ale idź do swojego pokoju i się uspokój. Muszę wracać do szpitala. Ale... Cóż, chyba wszystko należy ode mnie. Tata musi być uwięziony w basenie z kuleczkami. Muszę wracać do drzewa. Dachem. Pamiętam, kolega mi zaspoilerował, że można piwnicą uciec z tą drabiną. Więc, ale powiedział, że są inne drogi jeszcze.
Ale dobra, jednak się da dachem. Gdzie można byłoby jeszcze uciec poza tą piwnicą? Drzwiami chyba jakimś innym oknem. Innej drogi nie widzę. Idź do pana Sana z piłeczkami. Jest bardzo późno, dzieciaku. Twoi rodzice wiedzą, że tu jesteś? Tak, tata spalił obiad, więc... Awaryjna pizza. Co robił? Ramen z makaronem. Ten rodzaju z mikrofali? Do mikrofali? Tak. Ach, tak, też to przerabiałem. Raz zapomnisz dodać wody i zapach prześladuje cię na zawsze. Dobra, teraz muszę znaleźć tatę. Co? Czy ten dzieciak płacze? Może potrzebuje pomocy? Pomóż mi, nie chcę się, nie mogę się wydostać. Jak się tam dostałeś? Coś mnie złapało i wepchnęło do środka. Czuję, że ten kostium zaraz się zaczaśnie. Myślę, że mogę poluzować śruby śrubokrętem. Znajdę jeden. Penny. A, tu mam. Pizza o smaku... A, dobra. Mogę wyjść. Powinienem po prostu odejść. Osiągnięcie. Dokąd mam iść? Co mam zrobić? Nie. <laughs> Serio? Czy to już jest koniec? Serio, tak... Wow, najszybszy ending, jaki już zrobiłem. Nie licząc oczywiście click to 10, click to 30. Ale to jest serio, tak, zrobić tutaj ending. Okej. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dołączyjcie się na Discorda w opisie. Do zobaczenia.
Polish. Władysław Myśliński. Dzięki za ten. Dzięki tobie nie muszę tłumaczyć niczego. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dołączycie się na Discorda w opisie. Do zobaczenia i cześć!